Dzisiaj robimy nasz szybki fizyczny symulator, taki prosty. No dobra, no to weźmy do tego ćwiczenia naszego. Ostatnio coś nam się zepsuło z naszą fizyką, więc dzisiaj zrobimy coś innego. Inaczej to zrobimy. Tik. Tik, wykonaj bez odświeżania ekranu. To się przyda. No i to razy 100. Tak jak w ostatnim odcinku. Tik razy 100. I przy tiku no to będzie na 120, na 180 skierowane. No i moi drodzy, to nie będzie równe 180, to jest 150. I jeśli od brzegu odbij się. No. Właśnie o to chodziło. No, tak to ma być. No i teraz można się pobawić trochę. No i koniec. Zawsze czekaj jedną sekundę i klon. Zaczynam jako klon, powtórz 100 razy tik. No. Przecież widzicie, że to trochę inaczej przybiega, ale zawsze możemy zmienić prędkość. Myślę, że będzie to odlosowanie. To będzie losowanie od 10 do 40. No i oczywiście po klonie będzie oczywiście usuń tego klona. Więc to tak. Pokaż. I patrzcie na to.
No i tak to właśnie wygląda nasz fizyczny symulator w 3 minuty. To jakiś cud. Brak mi słów, że 3 minuty zrobiliśmy nasz fizyczny, bardzo prosty fizyczny symulator. No, to nawet nie jest bardzo dopracowane, no ale jakoś to wygląda. Więc dziękuję za oglądanie, do widzenia.